Po odpadnięciu z europejskich pucharów mistrz Polski Raków Częstochowa mierzy się z broniącą się przed spadkiem Koroną Kielce. Jak przed każdym meczem dziewiętnastej kolejki P K O B P Ekstraklasy minuta ciszy ku czci trenera Wojciecha Łazarka. Po pierwszym gwizdku niewiele akcji podbramkowych. Ta najgroźniejsza w pierwszej połowie po stronie gospodarzy to strzał Johna Yeboaha obroniony przez Konrada Forenca. Po drugiej stronie boiska Dawid Błanik i dobra interwencja Vladana Kovačevicia. Do przerwy zero do zera, a w przerwie pożegnanie i podziękowanie dla Tomasza Petraszka, który w Rakowie spędził siedem lat.
I ja będę zawsze za Raków trzymał kciuki i proszę, trzymajcie za Raków kciuki, nawet jak e, nie pójdzie wszystko zgodnie planem, bo wtedy ta drużyna was potrzebuje najbardziej. Dziękuję bardzo.
Fakt, że na przykład w meczu z Koroną tego wsparcia kibiców Raków potrzebował, bo ekipa z Kielc broniła się bardzo dobrze. Świetnie w bramce spisywał się Konrad Forenc, tutaj wybronił strzał Bartosza Nowaka, a tutaj po raz kolejny Forenc doskonale interweniuje w sytuacji sam na sam z Koczerginem, chociaż prawdopodobnie i tak byłby spalony, bo na pozycji spalonej był Łukasz Zwoliński. Korona atakowała rzadko, przeprowadziła jedną przepiękną akcję, ale gol Adriana Dalmau po asyście Konstantyna nieuznany, bo Jakub Konstantyn zagrał piłkę ręką i po analizie V A R Tomasz Musiał gola anuluje, a chwilę później do bramki trafia Raków, a właściwie trafia Piotr Malarczyk. Od jego pleców odbija się piłka, mamy gola samobójczego po wrzuceniu piłki z rzutu rożnego przez Bartosza Nowaka. Malarczyk jest pechowcem, też nie najlepsza w tym przypadku interwencja Forenca i Raków jednak prowadzi jeden do zera w tym bardzo trudnym dla siebie meczu. A w doliczonym czasie gry Miłosz Trojak zagrywa piłkę ręką i kolejna analiza V A R. Tomasz Musiał uznaje, że Raków zasłużył na rzut karny. Fabian Piasecki ustawił piłkę na jedenastym metrze. Forenc broni jeszcze raz, co za fantastyczna parada. Podwójna obrona Konrada Forenca, wybroniony rzut karny. No ale to tylko na pocieszenie, tylko na otarcie łez. Mimo że Korona zagrała naprawdę solidny mecz, to z Częstochowy wyjeżdża bez punktów. Raków ostatecznie wygrywa z Koroną jeden do zera i awansuje na czwarte miejsce w tabeli. Korona jest na piętnastej pozycji. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.